Tutaj chyba chcę. Co ja tutaj chcę? Wejść na tą górę. Może to tutaj znajdę. Tam? No, nie widzę. Nie widzę tutaj drzew. Widzowie. Nie widzę, widzowie, drzew. Może to jest jakaś misja niemożliwa, żeby znaleźć drzewa. No ale wydawało mi się jednak, że, że powinno to się udać. Dobra, próbujemy tutaj jeszcze dojść. Co tutaj jest taka? Co to jest? Taka wyrwa, tak? To może nie być do końca bezpiecznie. Nie. To jest po, po prostu. Widać, że się pewne rzeczy chyba nie dogenerowały.
Dobra, to jakąś bazę będę, będę musiał założyć, bo pomału mi się kończy. Kończą mi się pomału kamienie, widzowie, i pochodnie. Jak tam jest dzień w pełni? Jak tam jest dzień w pełni? Jakąś... Podałoby się gdzieś zakopać jednakowo, żeby odnaleźć. Nie mogę odnaleźć drzew w ogóle. Schodzimy tutaj. Ojej. No płynę, płynę, no i co? No jestem, dobra. Aha, i tutaj, tutaj coś będzie, tak? O! Tam tutaj są pająki. Ojej. Dobra, trochę się tutaj boję. Jednak być. Eee. Tędy przyszedłem, tak? Jest bardzo ciemno. Szukam drzewa, a tu jest piasek, to z tym sobie nie poradzę. Terakota. Dobra, tylko nie mam pojęcia, co ja tutaj mogę zrobić.
No dobra. Idziemy na... O! Kto tam chodzi? Jakiś, jakiś zombiak. Dobra. To co ja... O, jakiś portal znalazłem. Do Netheru. Że tam będzie skrzynka z jakimiś fantami. Na łódkę miałem przecież. Dobra, płyniemy szybciej, no bo matko. Dobra, mamy tutaj jaką... O! Tu jest magma. Co ja wy... wy... No jak się z łódki wysiada, widzowie? Nie umiem wysiąść. Jak się z łódki wysiada? Shiftem. O, świetnie.
Złota motyka, złota siekiera, ognista kula. Krzemień. Krzemień może być. Tory mi są niepotrzebne. To nie wiem, co to jest. Ognista siekiera. Złota motyka. Co tutaj mogę? Czerwony. A, tu mogę tak. Co to jest ognista kula?
Nią chyba się można rzucać.
Okej. To jest na razie nieaktywne. Okej. U. Pomału już idzie noc. Także widzowie, to, to co ja chcę tutaj zrobić, to się gdzieś wkopać. Tylko w... O! Właśnie, dobrze. Dobrze. Chcę się wkopać gdzieś. Tak, słucham.
Ale skąd tata będziesz wiedział, kiedy będzie dzień lub noc?
Muszę się wkopać, bo mi się kamień kończy, wiesz?
Ale skąd będziesz wiedział, kiedy jest dzień lub noc?
Tutaj będę musiał.
Sobie ustawić jakiś otworek. Też na jedną kratkę.
Dobra, te, tam zostawiłem łódkę. No, słucham cię. Możesz, możesz się przywitać z widzami.
Witajcie widzowie, to ja Superherolka. Niestety ja dzisiaj nie gram, właśnie gram sobie w Minecrafta też, ale, ale nie nagrywam żadnego odcinka. A no, ale teraz przyszłam zobaczyć, co tam tata kombinuje, bo coś tam mówi mi o łódeczce. Czyli to znaczy, że... Tata.
Coś, coś nie umiałem.
No właśnie.
To jest płotek.
Stawiajcie sobie łapeczki i łapeczki do góry i lajki.
Czemu płotka nie mogę? Uuu, mam desek za mało? Mam za mało desek, dobra.
O, Hades.
Hmm, tutaj mi coś może wleść. Niestety.
To sobie już robić łowicie wędkę, a nie wczoraj.
Nie, nie mogę. Co jest? <clears throat> Co to tutaj?
To ci się napełniło.
Tym, aha.
Hmm. Ciemno tutaj.
Ciemno.
Nie można nic.